Antek i witajcie w nowym odcinku z Teardown. Z tego, że wyszły nowe mody, sami widzicie. Jestem na nowej mapce. I nie pytajcie o tą dziurę, sam ją robiłem. Także dzisiaj sobie... Stój! No tak. Nieważne. Dzisiaj w tej grze będziemy robić fajne rzeczy. Właśnie z tego względu, że wyszedł ten nowy mod. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Piszcie w komentarzach, czy chcecie tej gry, żebym ją nagrywał. I jeszcze piszcie, czy chcecie The Long... Nie, The BeamNG Drive. Bo to też mnie zastanawia. Bo się zastanawiam, czy nagrać, czy nie nagrać. I wróciliśmy do tej świetnej gry z tego względu, że dodane zostały nowe bronie. O, na przykład taka. Pyk. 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 Mam jeszcze... Czekajcie. Aha, nie chciałem... A, bo to jest wersja beta. O, kałach. Gdzie te nowe bronie były? Czekajcie. Czy myśli, czy wy myślicie o tym samym, co ja?
Dobra, tam gdzieś. Ej, to nie jest bomba nuklearna. Bomba nuklearna by bardziej zacinała. Jestem zawiedziony. I... Nie. No i z tego właśnie względu nikt nie ma komputera, który by to wytrzymał. Dobrze. Ale uspokójmy się, to jest metro. Taka, taka gierka. Tylko to, że to jest taka wersja bardziej hardkorowa, bym powiedział. No, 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 no. Coś w tym stylu. Nie pytajcie, czemu się wywaliłem moda. Takiego mam. Chcę, chciałem go wyłączyć, ale nie wiem. Nie mogę go znaleźć. Te światła w ogóle działają? Działają. A tutaj co się stało? A tak. A, bo mam Work Explosion. Cyk. Kurde, jak zacina. Cyk. W sensie to oczywiście mogę puścić w zwolnionym tempie. Pyk. Pyk, ale to będzie fajne. Ale jest jazda, nie? Pum. Miaży tą ciężarówkę jak nic. O, o, tam, tam. Pyk. To jest, widzowie, właśnie Teardown. Nie, tylko nie ta sieć. Tylko nie ta sieć. Zostaw mnie. No co może odciągnąć tą sieć? O kurde. Mm.
Aaaa. No, co ja zrobiłem? Pił. Uj. To jest właśnie ta przepiękna gierka, gdzie możesz niszczyć wszystko. Nie wiem. Co jest? A, to pajęczyna. Pi. Dobra. Musimy jakoś, widzowie, tą pajęczynę zniszczyć. Zniszczyło? Chyba zniszczyło, widzowie. No. E. A? Zapomniałem, bo to jest jakby... To jest Minecraft. Nie. O kurde. Szybko. Nie, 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 zostaw mnie. O, co się stało? Co się stało? O kurczaki. Dobra, dobra widzowie. To nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Tak, puść, puść, puść mnie. Czy ta pajęczyna mnie trzyma nadal? Czy to jest? Mm, moje oczy. Nie. Coś. To by było na tyle na ten odcinek z Teardown. Ja się z wami żegnam, widzowie, zostawcie subika i lajka. Dobijmy w końcu te sto subów. Pa.
Gold leaf clings to our embrace. Swirls of amber lace on lace. Klim's brush left us mid-sigh. Eternity in each gold lined eye. Precious metals bind our skin. Ornate patterns never thin. We're the masterpiece that never dries. Eternity in gilded lies. We are Klim's kiss, gilded, tangled, eternally unfinished. Golden threads are love's rich stitch in the museum of our wish. We're eternally unfinished. Oh, so gilded. We are Klim's kiss, gilded, tangled, eternally unfinished. No frame can hold this love's rich pitch between heaven and hell's ditch. We dance on an unfinished wish.